Od ponad 200 lat Amerykanie są niesłychanie dumni ze swojej konstytucji i nielicznych poprawek do tejże. Szczególnie z pierwszej poprawki, która gwarantuje Amerykanom wolność słowa. Okazuje się, że nie zawsze i nie wszystkim. Social komedia. To nie tu w Warszawie i nie w Budapeszcie wywala się z pracy za udział w proteście. To nie u nas władza arbitralnie gada, kogo w social mediach nada lub nie nada. Nie w Polsce, na szczęście, większość lewicowa zawiesza poprawkę o wolności słowa. Oczy przecieramy, pytając niestety, czy to ciągle Stany, czy raczej Sowiety. Może by odezwał się jakiś arbiter, że za brak wolności czas zawiesić Twitter.